Zrozumieć lepiej siebie i sens spotykania się w ogóle z kimś, kogo się nie zna. To, że można się od tej osoby czegoś nauczyć.
W szkole byłem uczniem, który miał dość duże trudności z przedmiotami ścisłymi i nagle na wymianie okazało się, że całe moje otoczenie było zaskoczone, że tak brylowałem, że byłem tak w tym dobry. Dawało mi to dużo radości.
Durch den internationalen Jugendaustausch wurde ich auf alle Fälle noch kommunikationsfreudiger.
Tylko po prostu musimy się otwierać na ludzi, musimy z nimi rozmawiać, musimy dać coś więcej, coś ponad swoje siły, po prostu coś takiego niezwykłego.
Also ich habe bei den Jugendbegegnungen gemerkt, dass ich eben gut Dinge organisieren kann, gut den Überblick behalten kann. Und ja, das hilft mir natürlich auch sonst im Leben. Ja.
Zrozumiałem, co będę robił i że to będzie miało sens i jakiś pożytek społeczny i że to jest droga, którą obieram, zostaję nauczycielem.
Myślę, że to coś niezwykłego to jest takie swoje prawdziwe ja. Tylko swoje ja to takie ukryte, tak w głębi siebie, takie coś, co jakby odkrywamy i tutaj do tego potrzebny jest czas i właśnie ludzie, którzy pomogą nam to właśnie nasze ja, to schowane w głębi sobie wyciągnąć.
Ist jetzt nicht so, dass ich jetzt gleich irgendwo reinrenne in so einen Raum und da alle umarme, das sicher nicht, aber ich habe halt schon, oder ich weiß halt schon, dass man da schon einen ersten Schritt geht. Das mache ich jetzt inzwischen auch.
Ich glaube, so gerade als Teenager war ich eine sehr graue Maus und durch den Jugendaustausch habe ich gelernt, okay, ich komme in eine neue Gruppe, ich kenne niemanden und ich spreche vielleicht nicht die Sprache, aber es motiviert mich total, neue Geschichten und Erfahrungen kennenzulernen.
To, że doświadczyłam w taki pozytywny sposób sama jako uczestnik wymiany dobrodziejstw tej całej sytuacji, spowodowało, że sama chętnie przeprowadzałam wymiany później przez kolejnych ileś lat. To było niesamowite doświadczenie wychodzenia właśnie już do granic możliwości, bo jakoś trzeba to było wyrazić, to wszystko skomplikowane, co się działo w środku.
Mir persönlich haben Fremdsprachen in der Schule ja nicht so viel Spaß gemacht, aber ich hatte auch nur Latein, sondern die eigene Neugierde, selbst mich mit meinem Partner unterhalten zu können und über alle Sachen der Welt zu sprechen, war wohl die größte Motivation.
Rzeczą, którą wymiana zmieniła u mnie diametralnie i na zawsze, to była filozofia patrzenia na inne kraje i inne narody.
Diese Erfahrung, also als interkulturelle Erfahrung, das hilft mir natürlich auch auf der anderen Seite, wenn ich dann in so einer Situation bin und vor mir da jemand steht, der wirklich radebrechend versucht, mir irgendein Anliegen vorzubringen. Die Erfahrung hilft dann schon, damit auch umzugehen und dafür auch ein Stück weit Verständnis aufzubringen.
Ich glaube, durch den Jugendaustausch bin ich das erste Mal in eine interkulturelle Umgebung gekommen. In der Schule waren irgendwie alle gleich, jeder hatte einen ähnlichen Hintergrund. Und erst durch Austausch habe ich gemerkt, wie vielfältig wir eigentlich sind. Und das führt dazu, dass ich inzwischen die ganze Zeit von Interkulturalität umgeben bin.
W każdej takiej pracy grupowej zawsze potrzebny jest lider. I nie ukrywam tego, że bardzo lubię przyjmować tą funkcję, ale czasami, i właśnie zauważyłam to na wymianie, muszę troszeczkę oddać innym tego, co ja bym chciała jakby zagarnąć dla siebie.
Inna rzecz, której bardzo mocno doświadczyłam, to wychodzenie nie tyle z konfliktów, ale w ogóle z problemów, z takich sytuacji naprawdę takich trudnych.
Im Endeffekt sind wir nach einem Projekt sehr, sehr müde und kaputt und leer, aber glücklich. Und sich sicher ist, dass man sich in bestimmten Kontexten auch wieder sieht und vielleicht gemeinsame neue Projekte macht. Also ein sehr, sehr starker Zusammenhalt, der dann auch mir Kraft und Energie gibt und Durchhaltevermögen.